Modlitwa o siłę w trudnych czasach. Wspaniały Boże, składamy przed Tobą nasze pokorne modlitwy o siłę w trudnych czasach, gdy życie stawia przed nami przeszkody i wyzwania. Wiemy, że bez Ciebie jesteśmy słabi, ale w Tobie znajdujemy moc i nadzieję. Mocny Boże, wiesz o naszych obawach, naszych lękach i naszych wątpliwościach. Przychodzimy do Ciebie, prosząc o siłę, by nie załamywać się w obliczu trudności, ale byśmy wzrastali w siłę i odwagę. Daj nam wewnętrzną moc, byśmy nieustannie podnosili się po upadkach, byśmy nie tracili nadziei, ale wiedzieli, że Twoja miłość i prowadzenie są z nami, Boże. Ty jesteś naszym oparciem i ukojeniem. Kiedy czujemy się przemęczeni, zranieni i przytłoczeni, przychodzimy do Ciebie, prosząc o Twój pokój i ukojenie. Obdarz nas swoją łaską, abyśmy odnaleźli spokój w Twojej obecności, abyśmy poczuli Twoje wsparcie i pociechę w naszym sercu. Daj nam odwagę, abyśmy nie poddawali się w obliczu trudności, ale abyśmy szli naprzód z wiarą, wiedząc, że jesteś z nami. Pomóż nam zrozumieć, że przez trudności możemy się wzrastać i stawać się silniejszymi. Uczyń naszym życiem świadectwo Twojej mocy i łaski. Niech nasze życie będzie przezwyciężaniem trudności, które świadczy o Twojej obecności w nim. W imię Jezusa Chrystusa, który nas umocnił swoją śmiercią i zmartwychwstaniem, modlimy się. Niech Jego moc i zwycięstwo będą z nami. Niech nas umacniają i prowadzą w każdej chwili naszego życia. Amen.